Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Witam was już w 51. odcinku serii z Farminga 22. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sadzeniem buraków cukrowych. Tak, buraków cukrowych, tego jeszcze nigdy w tej serii nie robiłem, więc właśnie nadszedł ten wielkopomny moment, że no wreszcie muszę to zrobić. Chciałem wam jeszcze przypomnieć, że w ostatnim odcinku, czekaj, co ja w ostatnim odcinku robiłem? Aha, w ostatnim odcinku kosiliśmy topole, tak, kosiliśmy topole. Mam jeszcze tutaj topole na przyczepie, będę musiał ją sobie sprzedać jeszcze dzisiaj, w dzisiejszym odcinku tą topolę sobie sprzedam. Po tej sprzedaży to właśnie sobie pokażę wam, jak wygląda właśnie te sadzenie buraków cukrowych. Więc co, moi drodzy, lecimy z tym odcinkiem. Jeśli ten odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce w górze, o subskrypcji. Subskrypcja jest mega ważna, wbijamy 1000 słów do końca roku szkolnego. Wpadajcie na mojego Twitcha, twitch/szkolny, mojego Twittera to jest Kondycjusz. I ogólnie wpiszcie w komentarzach, jakie chcecie odcinki z farminga i tam, czy tam z innej serii. Ja będę wam odpowiadał na te komentarze i tam będę się do nich odnosił. Więc lecimy sobie z tym odcinkiem, moi drodzy. I tak chciałem tylko jeszcze dopowiedzieć, że <coughs> no właśnie, jestem lekko chory i tak mi gardło boli, nie wiem czemu, ale tak mnie totalnie boli. Też taką chrypkę mam, więc z góry sorry za jak będę się tam trochę krztusił, czy właśnie tego typu, czy będę kaszlał trochę, więc odcinek trzeba nagrać oczywiście, zważywszy na to, że nawet się jest chorym, to trzeba no po prostu nagrać. Więc lecimy sobie z tym odcinkiem. Więc tak, moi drodzy, co ja chciałem zrobić? Aha, na pewno to, co chciałem zrobić, to muszę jechać to sprzedać, bo ponieważ tutaj mam właśnie te trociny, tylko muszę sobie sprawdzić, gdzie je mogę w ogóle sprzedać, bo to na pewno chciałbym zrobić. Tylko teraz sprawdźmy sobie, co my mamy. Wióry, to są wióry, nie trociny, tylko wióry. Sprzedamy sobie tutaj w Gold Crew Value chyba, co nie? W którym to jest miejscu? Tylko chciałem sobie sprawdzić, w którym to jest miejscu Gold Crew. Aha, to jest chyba tam u góry, co nie? To jest tam aż. Dobra, nie chcę się tam jechać zbytnio. Może sobie znajdziemy coś bliżej, a dużo nie będzie się znacznie różniła ta cena. Bioelektrownia South Value. Gdzie to jest? Pokażcie mi. Halo, gdzie to jest? Pokażcie mi. Czy ja jestem to stałem, o kurde, to jeszcze dalej, ja cię kręcę. Coraz gorsze tutaj te. Wybierałem miejsca. Johnson Farmers Market. Sprawdzamy, gdzie to jest. To jest tam. Dobra, to sobie powiedziałem właśnie do tego Johnson Farmer Market. I sobie sprawdzimy, ile dostajemy z tego kasy, bo to też w sumie jest bardzo ważne, ile z tego kasy dostaniemy. Oj, tutaj ten mój John Deere. To jest John Deere? Tak, John Deere. Ten mój John Deere no ma trochę ciężko właśnie z tymi wiórami.
Czekajcie, bo cały czas się mylę. Tak, to są wióry, bo myślałem, że to są trociny, nie wiem czemu. What the fuck. No. I tak ogólnie chciałbym w dzisiejszym odcinku, czy chciałbym w ogóle w dzisiejszym odcinku poruszyć temat. W sumie to chciałbym, bo mogę porozmawiać o moim pechu, który ostatnio mnie prześladuje cały czas. A najwięcej to się dzieje... <coughs> Sorry wielkie. Najwięcej co się teraz dzieje, to jest z moim tutaj, co ja mówię, traktorem, z moim autem. Bo jak wiecie, mam Golfa, nagrałem odcinek o tym moim Golfie. Tego Golfa już mam chyba z 3 miesiące. 2 miesiące. 2. 3 miesiące mam prawo jazdy, a 2 miesiące mam Golfa. I chciałem już nawet nagrywać odcinek o tuningu tego Golfa. Tylko no niestety zdarzył się mały wypadek i przyjebałem tym Golfem. No i kurwa lusterko poszło się jebać. Oprócz lusterka jeszcze coś jeszcze poszło jebać. W sumie chyba tyle. I trochę taki obdarty jest, ale to Golf 4 tam chuj z tym. No i tak to właśnie było. I jeszcze co gorsze, na drugi dzień jak jechałem sobie do szkoły, to przebiła mi się opona. No, to jest naprawdę pech pechem popycha. No moim zdaniem, no kurde, czy nie. Sorry naprawdę za ten kaszel, bo jednak... Ty, no właśnie, czemu to się nie da wysypać, moi drodzy? Co jest kurwa grane? Czyżby musiał tutaj podjechać? O, tak, tutaj, dobra. Więc te wióry tutaj wysypiemy. Jest ciekawe, ile dostajemy kasy, bo jednak tam z tej topoli, tego całego mojego pola, które tam sobie skosiłem z tą topolą, jeszcze całego jeszcze nie dokończyłem, więc tam jeszcze powinno, tak mi się wydaje, że taka jedna przyczepa powinna być. Zobaczymy sobie, ile teraz kasy za to dostajemy. O kurwa, 5000 tylko. Tam by miał z 5,5 może, więc też jakiejś dużej różnicy by to mi nie zrobiło. Ale wiecie jak to jest. Dobra, teraz wrócę do domu i widzimy się zaraz. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już na mojej farmie. W ogóle też dajcie znać w komentarzu, czy na pewno jest gites kamerka, czy w sensie chodzi mi o to, czy światło jest dobrze tutaj ten, czy mnie zbytnio nie prześwietla to, jak to wygląda tutaj z perspektywy, jak wy to oglądacie. Dobra, jedziemy tak w środeczku. O, ładny ten John Deere, wam powiem. Niby jakiś taki starszy, jeden taki właśnie ze starszych, a i tak jest fajny. Podoba mi się. Dobra. I teraz tak, moi drodzy. Aha, tą przyczepę muszę sobie z nią podjechać właśnie tam do tej mojej sieczkarni.
Tam sobie właśnie podjadę, sobie podczepię i tam sobie pracownika wynajmę. A ja się w tym momencie już zajmę sadzeniem, w ogóle sadzeniem lub sianiem buraków cukrowych. Jak byście wy w ogóle to nazwali? Bo jednak, żeby to zasadzić, czy tam zasiać, potrzebuję nie siewnika, tylko sadzarki, więc tak jakby wychodzi na to, że to jest, że buraka cukrowego się sadzi, a nie sieje. Nie wiem w sumie jak to mam, pod co to można podczepić, jak to tam dokładnie wygląda. Ja zbytnio się tam nie znam na tym, więc wam nie powiem, ale no właśnie nie wiem jak to dokładnie nazwać. Najwyżej dajcie mi znać w komentarzu, jakbyście wy to nazwali. Dobra. H. Tutaj sobie pracownika dam. Sobie leci tutaj z tym. Czy on to robi? Czekajcie, o kurde, przepraszam. Aha, bo tu mój pracownik ogólnie robi, zbiera kamienie na tym polu. A tutaj ten robi takie coś. Dobra, to ty sobie rób to. W ogóle dajcie mi znać, co to jest to zielone tam na dole. Ja to powinienem przybliżyć, ale dajcie mi znać, bo jestem mega ciekawy. Fajnie byście dali znać, bo ja do teraz w ogóle nie wiem, od czego to jest to zielone tam, to takie w rogu. <clears throat> Dobrze. Pojedziemy teraz właśnie po tą sadzarkę i zajmiemy się motywem przewodnim tego odcinka, czyli sadzeniem bądź sianiem buraków cukrowych. Tak, otóż to. Chyba wydaje mi się, że to jest taka bardziej prawidłowa nazwa, to jednak jest to sadzenie, aniżeli sianie. Bo jednak siać to... Kurwa, w sumie nie wiem. Ja pierdolę. Patrz, w ogóle mogę nawóz tutaj dać do tej mojej sadzarki. O kierwa, ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe. Dobra, więc lecimy właśnie tam. Ja sobie podniosę tutaj... Oj, kurde, gdzie jak ty wyskoczyłeś jak Adam w 98 na mamucie. Czy Adam skakał w 98? Chyba skakał, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj przez łąkę, przez pole. To jest moje, więc mogę pozwolić, wiecie o co chodzi. Dobrze. A teraz tak, moi drodzy, klikamy sobie X-a po prostu, żeby to rozłożyć. W ogóle, ty, żebyście chcieli wiedzieć, co to jest za sadzarka, to chyba w odcinku, w którym sieję bądź sadzę właśnie. Nie pamiętam dokładnie, czy to była soja? Nie, soja na pewno to nie mogła być. To było coś innego. To była chyba... Kurwa, teraz nie chcę się pomylić. Ale wiem, że właśnie... Jaki pomocnik skończył pracę? Ten? Tak szybko? Ale on, czy tu masz jeszcze wiele pracy. Dobra, to ja sobie sam to sobie tam dokończę. Ale tu właśnie wam pokażę jeszcze, jaki to jest dokładnie ten. Szybko wam tutaj to pokażę, żeby później nie było. Masz siewniki punktowe. Czy to jest to? Nie, to nie jest kurwa to.
To gdzie to jest? Nie, to jest to jednak, widzicie? A nie, jednak siew buraków cukrowych. Dobra, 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 czyli jednak to jest siewnik punktowy. Czyli wiecie, co to oznacza? Że jednak do siewu, a nie do sadzenia. No to jednak mówi wszystko, moi drodzy. To tłumaczy jednak wszystko. Właśnie takiego sobie mam, to wam pokazywałem. To jest właśnie siewnik punktowy, to jest ten. Klikamy sobie X, V, B. No i co, moi drodzy, lecimy sobie właśnie tutaj z tym, co chcieliśmy już tutaj na początku odcinka zrobić, czyli ze sianiem buraków cukrowych. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Ja na tym polu jeszcze, tam mój pracownik, tak jak wam wspominałem, zbiera kamienie na tym polu specjalną maszyną. I dlatego właśnie tutaj będę po nim to robił, bo jakby wiecie, te kamienie strasznie brzydko wyglądają, więc ja jednak wolę je pozbierać, niż później, jak już będę chciał, jak będę tu miał te swoje wszystkie tam uprawy różne, to żeby te kamienie tutaj były i to brzydko wygląda i też maszyny się psują przez to, więc wolę właśnie tak sobie zrobić, już to na początku odjebać i mieć po sprawie. No, więc sorry wielkie, jak popełniłem właśnie błąd na początku tego odcinka, że powiedziałem sadzenie, a nie sianie buraków cukrowych. Mam nadzieję, że mi wytłumaczy, że wybaczycie mi ten błąd. No i tyle. Kurwa, tutaj nie pozbierano. Co za kacap głupi. No gdzie ty włazisz? No patrzcie, co za baran. Naprawdę, co odwalił w ogóle ten pracownik, to ja nie wiem. To taki najwyżej kamienie zostaną w tym miejscu i tak to będzie musiało wyglądać. Co zrobić? Też chciałem wam ogólnie powiedzieć, że wbijajcie na moje streamy na Facebooku. Kurwa, co ja mówię, ludziska. Na moje streamy na Twitchu codziennie o godzinie 20. Naprawdę bardzo was tam zapraszam, bo jest fajnie, fajna atmosfera, spoko ludzie. Gramy sobie w LoLka. I tak to właśnie jest, moi drodzy. I w Outlastika oczywiście sobie gramy. Też chciałem właśnie tak na swój odcinek, znaczy na swój kanał dodać odcinek, który wam pokazuje najlepsze momenty z Outlasta, które były właśnie na moich streamach. Taki odcinek prawdopodobnie się pojawi, ale pojawi się dopiero wtedy, kiedy zakończę całego Outlasta i później sobie te najlepsze klipy tam sobie je połączę i sobie zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może zrobię nawet z tego dwa odcinki, ale to się jeszcze zobaczy, moi drodzy. Jak widzicie, w taki właśnie sposób polega tutaj te sianie buraków cukrowych. Jest to istnie proste, naprawdę wam mówię.
Czemu w ogóle się pomyliłem? To mnie tak wkurza to, że się pomyliłem, naprawdę. Nie wiecie, jak bardzo jestem wkurzony przez to, że powiedziałem sadzenie, a nie sianie. No jak to się mówi, błędy zdarzają się każdemu. Zaiste. Zaiste by tak nie było, gdybym kurka wodna się upewnił, a że się nie upewniłem, to wyszło jak wyszło, moi drodzy. Ja pierdół. Dobra. Dajemy V, co do końca tutaj to zrobimy, żeby później nie było przypału. Później to się w ogóle ciężko tutaj robi. No dawaj, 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 tak? <clears throat> Teraz sobie to podniesiemy. Oczywiście w taki sposób, moi drodzy. I teraz sobie przejdziemy stąd i sobie zaczniemy właśnie od tej strony. No więc gitarka wam powiem. I tak ogólnie chciałem wam jeszcze powiedzieć. Czekajcie, tu sobie już odpalę pracownika i ten pracownik mi tu już robi, bo mam nadzieję, że wam to wytłumaczyłem. Jeśli coś chcecie jeszcze wiedzieć, to dajcie znać w komentarzu. Chętnie tam wam odpowiem, jakąś zakorespondujemy to i w ogóle będziemy pisać i czy coś i wytłumaczę to, jak coś będzie nie halo. I to chyba tyle w tym odcinku wam powiem, tak ogólnie. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób wam to wytłumaczyłem. Chyba już wiecie, o co chodzi dokładnie. No wystarczy po prostu, wystarczy tylko tyle, żeby... Aha, bo tu jeszcze nawóz daje. Co za lamus głupi. Patrzcie na to sobie tak, to ma sens. No, ale wracając do tego tematu. Chciałem wam tylko pokazać właśnie, w jaki sposób się tutaj sieje te buraki cukrowe, więc mam nadzieję, że wam to wytłumaczyłem. W sumie to tak z punktu widzenia gracza farminga, który dopiero zaczyna, no jest to takie średnio skomplikowane, średnio trudne do zrozumienia, ale już takiego gracza, który to trochę tam pograł w farminga, to już taki gracz na pewno to ogarnia, więc co mam więcej do powiedzenia, moi drodzy. Ja się będę z wami żegnał w następnym odcinku, będziemy prawdopodobnie ścinali te piękne tutaj sosenki, ale to się jeszcze zobaczy. Na razie muszę iść się kurować, bo naprawdę tak mnie gardło boli, że to jest masakra. Więc ja lecę, trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego odcinka. No i co? No i widzimy się... Wymaga wałowania. Aha, dobra, ich chwasta. Dobra. I widzimy się już w piątek, bo ten odcinek powinien pojawić się w środę. O ile żadnej tutaj komplikacji nie będzie, tak mi się wydaje, że powinien się pojawić w środę. W piątek odcinek będzie prawdopodobnie z Lola. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, moi drodzy. No i na razie, co nie? To nara, elo. I nie zapomnijcie o łapeczce w górze, o subskrypcji, o dzwoneczku i wpadajcie na mojego Twitcha, twitch/Kondi, na Twittera, to jest Kondic już. Ja lecę, na razie, elo. No to nara.